Mamo, może zostaniesz policjantką?
Może spróbuję? Spełnij swoje marzenie. Zostań policjantem.
To są wiadomości Radia Plus Legnica.
Ciekawa praca i stabilne warunki. Może chcesz związać swoją przyszłość zawodową z jaworską policją?
Ty dawaj, spróbujemy.
Nie czekaj, aż ktoś inny zajmie twoje miejsce.
Wstąp w nasze szeregi, zostań policjantem.
Jeżeli zastanawiasz się, jak pogodzić dotychczasowe pasje i zainteresowania z przyszłą pracą, pamiętaj, że służba w policji daje Ci po pierwsze gwarancję stabilizacji zatrudnienia, a po drugie możliwość dalszego wszechstronnego rozwoju. Już dziś przyjdź do Komendy Powiatowej Policji w Jaworze i dowiedz się więcej na temat wymogów, jakie musi spełniać kandydat do służby w policji. Wszystkie potrzebne informacje na temat rekrutacji do służby w policji znajdziesz także na stronie internetowej Komendy Powiatowej Policji w Jaworze.